Cześć Marcin, gdzie nas dzisiaj zabierasz?
Cześć, jak to gdzie? Jedziemy sprawdzić, co się dzieje na budowie naszego domu pokazowego. Tak jak widzicie, nasza budowa zmienia się z dnia na dzień. Nasz kierownik budowy Tomek przygotował dla nas plan prac, które powinny się odbyć w tym tygodniu. Mamy już piątek, sprawdźmy więc, czy wszystko się zgadza. Zakończenie układania kostki brukowej zrobione. Zakończona elewacja i podbitka? Zgadza się. Gładzie na parterze i piętrze? Gotowe. Rozpoczęcie malowania ścian i układania płytek, jak na załączonym obrazku. Instalacja pompy ciepła? Zakończone pomyślnie. Jak widzicie, Tomek wszystkiego pilnuje, prace przebiegają zgodnie z harmonogramem, a my na chwilę zwalniamy tempo. Życzymy Wam zdrowych i spokojnych świąt oraz dobrego wypoczynku. Widzimy się z powrotem w nowym roku.